Czym jest Akademia Wiedzy Praktycznej? To cykl szkoleń i warsztatów przeznaczonych dla studentów z całej Polski, którzy chcieliby poszerzyć swoją wiedzę teoretyczną zdobytą na studiach o sporo praktycznej wiedzy przekazywanej przez naszych doświadczonych menadżerów.
Szkolenie było bardzo ciekawym doświadczeniem i spotkaniem z praktyczną stroną działalności logistycznej w tej firmie.
Wiedza została przekazana w sposób fachowy, gruntowny i prosty do przyswojenia.
Szkolenia i warsztaty z cyklu Akademia Wiedzy Praktycznej dotyczą kilku obszarów tematycznych, takich jak na przykład marketing, finanse, sprzedaż, zarządzanie zasobami ludzkimi, logistyka, czy też obszary inżynieryjne lub badania i rozwoju.
Jestem bardzo zadowolony, ciekawy wykład, przystępnie przekazana wiedza.
Ciekawe, praktyczne rozwiązania.
Szkolenie jest wartkie, bardzo interesujące, profesjonalnie poprowadzone.
Wykład mi się podobał ze strony merytorycznej.
Ze swoimi szkoleniami i warsztatami docieramy do prawie dziesięciu miast w całej Polsce, rokrocznie zapraszając na nie około półtora tysiąca studentów.
Serdecznie zapraszamy. No i czekamy, czekamy na naszych przyszłych szefów.
Szefów, tak.